W dniu piętnastego kwietnia rozpoczęła się sesja budżetowa Sejmu Ustawodawczego. Na posiedzeniu plenarnym uchwalono rządowy projekt prowizorium budżetowego i ratyfikowano traktat przyjaźni z Czechosłowacją. Minister Skarbu Dąbrowski wskazał w ekspoze budżetowym, że tegoroczny preliminarz wykazuje nadwyżkę w wysokości jedenastu miliardów złotych. Fakt ten jest dowodem poprawy sytuacji gospodarczej i finansowej kraju. Najenergiczniej i wszelkimi środkami bronić będziemy stałości naszej waluty, oświadczył minister. Rząd konsekwentnie zmierza do podniesienia dobrobytu obywateli przez zwiększenie dochodu społecznego i sprawiedliwy jego podział. Nasz operator odbył podróż sprawozdawczą po terenach podwarszawskich dotkniętych klęską powodzi. Najgorzej przedstawia się sytuacja w okolicach Kazunia i Leoncina. Teraz dopiero w miarę opadania wód odsłania się w całej pełni tragiczny obraz zniszczenia spowodowanego katastrofą. Domy i zabudowania gospodarskie zamieniły się w rozwaliny. Zasiewy uległy zniszczeniu, a ziemia wciąż jeszcze jest mokra i zamulona. Tak wygląda powrót powodzian do miejsc stałego zamieszkania. Niektórzy uratowali część swego dobytku, inni są zupełnie zrujnowani. Rząd przeznaczył sto milionów złotych na doraźną pomoc dla ofiar katastrofy. Poważną akcję przygotowują także organizacje społeczne. Powodzianom brak żywności i odzieży. Prócz pomocy państwowej potrzebna jest ofiarna akcja całego społeczeństwa.
Zamokłe ziemniaki, podstawowe pożywienie mieszkańców zalanych terenów powiatu sochaczewskiego. Głód zagląda w oczy powodzianom. Pomóżmy im, niech jak najprędzej staną na nogach. Chłop polski jest pracowity i uparty. Tam, gdzie wody spłynęły, zaczyna się orka. Już niedługo błotnista pustynia zamieni się w lan falujący zbożem. Najbardziej poszkodowani spośród powodzian przesiedleni zostaną na ziemię odzyskane, gdzie czekają na nich gospodarstwa i inwentarz. Na Śląsku Dolnym, w majątkach wojskowych, które zostaną rozparcelowane między osadników, rozpoczął się właśnie czas orki i siewu. Osadnicy, którzy przybędą tu w ciągu kwietnia i maja, zastaną ziemię uprawioną i gotową do przyjęcia nowych gospodarzy. Nasze zdjęcia dokonane zostały w miejscowości Chalupki koło Raciborza. Oto prawdziwa bajeczka o sierotce i dobrych ludziach. Danusia Klosowska jest wychowanicą Gdańskiego Domu Sierot. Jej buciczki są już zupełnie zdarte, a na nowe zakład nie ma pieniędzy. Z pomocą przyszli sierotkom gdańscy szewcy, ofiarowując zakładowi po jednej parze obuwia. Buciczki dla Danusi uszył własnoręcznie Władysław Bugajczyk, mistrz gdańskiego cechu szewców i właściciel pracowni obuwia. Mala sierotka jest szczęśliwa i dumna. W nowych buciczkach przyjemnie będzie spacerować po ulicach Gdańska i po wybrzeżu. Buciczki leżą jak ulane. Wprawdzie nie zapłacone, ale na pewno nie będą skrzypiały. Przeszło stu plastyków wystawiło swe prace w pierwszym salonie warszawskim, który otwarty został w Muzeum Narodowym. Otwarcia dokonali marszałek Sejmu Kowalski i minister kultury i sztuki Dybowski. Oto kilka prac. Martwa natura Szymanowskiej. Powrót ze ślubu Bagińskiego. Ewa Lukijanowa. Amorek Zdunka. Głowa Chopina Niczowej. Według zgodnej opinii krytyki salon tegoroczny jest wielkim sukcesem polskich plastyków. Opinie te potwierdzają tłumy zwiedzających.
Czterdziestoletni jubileusz pracy artystycznej Ignacego Dygasa to okres wytężonej działalności w służbie dla sztuki i społeczeństwa. Wielbiciele talentu tego śpiewaka pamiętają dobrze jego niezrównane kreacje na przestrzeni ubiegłych lat. Jubileuszowy wieczór w sali Romy był serdeczną manifestacją uczuć stolicy, która dowiodła, iż potrafi być wdzięczna swym ulubieńcom. Kwiaty i serdeczne życzenia składali przedstawiciele miasta, związków artystycznych oraz licznie zgromadzona publiczność i przyjaciele jubilata. Na scenie kinoteatru Skala w Krakowie artystyczne zespoły świetlicowe stanęły do walki o palmę pierwszeństwa. Artyści amatorzy z Nowego Targu, Zakopanego i Żywca przybyli z góralską orkiestrą, prezentując pełen temperamentu taniec zbójnicki. Najlepsze zespoły zmierzą się na konkursie ogólnopolskim w Warszawie. Świetlice są drogą do upowszechnienia kultury i zamiłowań artystycznych najszerszych mas pracowniczych oraz okazją do wykrywania nowych, samorodnych talentów. Sezon kolarski w Warszawie otwarty został biegiem na przełaj o Mistrzostwo Polski na dystansie trzydziestu kilometrów. Trasa obfitująca w liczne przeszkody terenowe wiodła wzdłuż Wisły aż do Bielan i z powrotem przez Wybrzeże Gdańskie i Cytadelę na Stadion Polonii. Bieg prowadzi Napierala, drugi jest Siemiński, za nim Pietraszewski. Oto sensacyjny moment zawodów. Pietraszewski mija Siemińskiego i Napierale, wysuwa się na czolo i zdecydowanie wygrywa zawody, wyprzedzając pozostałych o czterdzieści metrów. Łodzianin zdobył tytuł mistrza. Radziecki przemysł naftowy w Baku wkracza coraz głębiej w morze, kryjące zazdrośnie bogate źródła ropy naftowej. W odległości siedmiu kilometrów od brzegu buduje się szyb naftowy głębokości dwa i pół kilometra. Na tę niezwykłą głębokość opuszcza się świder w oczekiwaniu wybuchu ropy naftowej.
Do Brukseli przybyła para słynnych aktorów filmowych Robert Taylor i Barbara Stanwyck. Ujrzymy ich niebawem również w Polsce, na razie tylko na ekranie, w najnowszych filmach produkcji amerykańskiej. W stolicy Belgii sympatyczna para małżeńska odwiedziła miejsce, w którym stoi słynny posążek Manneken Pis. Ten nazbyt swobodnie zachowujący się chłopczyk działa czasami orzeźwiająco. Stoi on na pamiątkę autentycznego zdarzenia, które przeszło do historii Belgii. Ostatnio mianowano Manneken Pisa studentem honoris causa Uniwersytetu Brukselskiego, co jak widzimy nie przeszkadza mu bynajmniej w wykonywaniu swego stałego zajęcia.